Kosmetologia w Podhalańskiej Państwowej Uczelni Zawodowej stoi na najwyższym poziomie. Uczą tu znakomici praktycy i specjaliści o międzynarodowej sławie.
Kosmetologia to dziedzina, która rozwija się bardzo dynamicznie w Polsce od dwudziestu lat. W Polsce dlatego, że tutaj jest główne centrum kosmetologii na świecie. Drodzy Państwo, kosmetologia w Podhalańskiej to znakomicie wyposażone laboratoria, najlepiej w Polsce.
To tu jest światowej klasy sprzęt diagnostyczny skóry, urządzenie służące do diagnostyki czerniaka. Pozwala ono też precyzyjnie określić parametry skóry, takie jak na przykład poziom nawilżenia, poziom wydzielania sebum, P H, koloryt i stopień zaczerwienienia.
Uczelnia Podhalańska Wyższa jest zdecydowanie najlepszym miejscem w Polsce do rozwoju w dziedzinie kosmetologii.
A mury podhalańskiej uczelni opuściło już wielu absolwentów, którzy są teraz znakomitymi specjalistami w swej dziedzinie.
Za nami już siedem lat i ponad dwieście absolwentów i przede wszystkim najlepiej wyposażone w Polsce laboratorium do kosmetologii. Zapraszam Was do nas.
W uczelni są znakomite narzędzia do prowadzenia badań tak potrzebne podczas pisania pracy licencjackiej czy magisterskiej, a wiedzę przekazują najlepsi praktycy zawodowi i kadra naukowa z międzynarodowym doświadczeniem.